Pamiętasz mnie może? Zgadza się. Tu Deadman. Jak wiesz, świat jest w tragicznym stanie. To wszystko wina wdarcia śmierci. Umarli zaczęli przedostawać się z drugiej strony prosto do naszego świata. Postanowiliśmy, że nazwiemy te istoty wynurzonymi. Kiedy wchodzili w kontakt z żywymi, następowała natychmiastowa zagłada. Rozpróżnia, po której zostawał tylko ogromny krater. Ale to był dopiero początek. Z nieba padał dziwny deszcz, postarzający wszystko, czego dotknął. Zjawisko to znamy jako temporal. Sprawia, że konstrukcje rdzewieją i upadają, a ludzie natychmiast się starzeją. Świat zmienił się w coś zupełnie nierozpoznawalnego. Ci, którzy przetrwali te zmiany, zaczęli bać się i temporalu, i wynurzonych. Wycofali się do ocalonych miast, które z kolei zamknęły się przed przybyszami z zewnątrz. Ludzie przestali podróżować i się spotykać. Coraz bardziej się od siebie oddalali. Ich izolacja się pogłębiała. Spajające ludzkość więzi społeczne, kulturowe i polityczne zaczęły się rozpadać. Wdarcie śmierci przyspieszyło zagładę rodzaju ludzkiego. Widząc to, Bridget Strand, ostatnia prezydent Stanów Zjednoczonych, założyła organizację Bridges. Organizację, która postawiła sobie za cel zjednoczyć Amerykę i zadbać o przyszłość całej ludzkości. Jednak Bridget zmarła, nim udało jej się zrealizować ten plan. To ty sam kontynuowałeś jej dzieło i doprowadziłeś je do końca. Sam, skromny kurier, który posiadł również wyjątkowe moce repatrianta. Jedyna osoba zdolna ocalić ludzkość. I tak wyposażony w Cupida, w towarzystwie łącznikowego dziecka Lu, wyruszyłeś w podróż przez Amerykę Północną. Oczywiście napotkałeś własne trudności, afenfosmofobię, czyli lęk przed dotykiem. Przytłoczyła cię rozpacz po utracie wszystkiego, co miałeś. Ale mimo to starałeś się zjednoczyć ludzi. Rozszerzając sieć chiralną wzdłuż i wszerz kontynentu, sprawiłeś, że Stany Zjednoczone mogły narodzić się na nowo jako miasta Zjednoczone Ameryki. Ruszyłeś również na ratunek córce Bridget, Amelie, którą porwali terroryści. Te niezwykle ważne misje powierzono właśnie tobie, Sam.
My, twoi przyjaciele z Bridges, zrobiliśmy wszystko, żeby cię wspierać. Wśród nich był nasz dyrektor Die Hardman. Jako bliski współpracownik Bridget z oddaniem spełniał jej ostatnie życzenia. Całkowicie poświęcił się pracy nad rekonstrukcją Ameryki, za co ogłoszono go pierwszym prezydentem UCA. Nie można zapomnieć też sam o niezrównanym Deadmanie, czyli o mnie. Chciałbym myśleć, że zostaliśmy przyjaciółmi. Jak pewnie pamiętasz, przyszedłem na świat ze sztucznego łona, a w ciągu mojego życia przeszedłem liczne przeszczepy narządów. Zawsze dobrze dogadywałem się z umarłymi, w końcu byłem koronerem. W każdym razie nie oszczędzałem się fizycznie ani psychicznie, by pomóc tobie i twojemu Eudekowi Lou. Mama i Lockne, jak zapewne pamiętasz, były bliźniaczkami. Te naukowczynie wynalazły jakże ważnego dla rozbudowy sieci chiralnej Cupida. Z powodu osobistej tragedii oddaliły się od siebie. Ale od tamtej pory zdążyły się pogodzić, a ich dusze zamieszkały w jednym ciele. Hartman. <laughs> Co 21 minut jego dusza opuszcza ciało, a ono na 3 minuty przechodzi w stan śmierci klinicznej. Na czas tej tymczasowej śmierci jego dusza trafia na plażę. Dlatego Hartman wie o plaży i wdarciu śmierci więcej niż ktokolwiek inny. Jego wiedza okazała się niezbędna dla powodzenia twojej misji, Sam. Fragile. Szefowa prywatnej organizacji kurierskiej Fragile Express. Wystawienie na temporal sprawiło, że jej ciało znacznie się zestarzało, od szyi w dół. Pamiątka potwornej zdrady. Hicks, jej dawny kompan, używał wobec niej temporalu jako narzędzia tortur. Nic więc dziwnego, że Fragile za wszelką cenę pragnęła zemsty. Lecz kiedy poznała ciebie, Sam, zmieniła zdanie. Jako twoi przyjaciele robiliśmy wszystko, żebyś odniósł sukces. Jednak koniec końców przemierzenie kontynentu było czymś, co musiałeś zrobić sam, nie licząc towarzystwa Lou. A wrogie siły nie zamierzały ci wcale odpuszczać. Groźni wynurzeni, bezlitosny teren i nieprzewidywalna pogoda, brutalni terroryści, lista jest długa. Ale bez wątpienia twoim największym wrogiem był Hicks. Przekonany, że ludzkość musi wymrzeć, porwał Amelie i próbował torturować ciebie oraz wielu innych. Jednak nie dałeś się powstrzymać ani jemu, ani niczemu innemu.
Sieć chiralna wreszcie była skończona. Tak powstał most do przyszłości, ale twoja gehenna jeszcze się nie skończyła. Musiałeś poznać prawdziwą naturę wdarcia śmierci. Sekret, który Amelie ukrywała przed nami przez cały ten czas. Musiałeś się zmierzyć z okropną prawdą. Ale pogodziłeś się z tym ostatnim objawieniem sam i zrobiłeś, co należało. Ameryka powstała z popiołów jako UCA. I podczas gdy wszyscy świętowali twoje osiągnięcie, ty potajemnie wyruszyłeś na ostatnią misję. By ocalić swoje EUD, ocalić Lu. Wyjąłeś dziecko z kapsuły, która była jego więzieniem i razem rozpoczęliście nowe życie. Wasza dwójka zniknęła, nie zostawiając po sobie żadnego śladu.